To nie jest tak, że jest zabronione, po prostu nie ma. No i tyle. Nie jest zabronione w Bacolod.
Wszystko nowe. 20 milionów pesos.
Mówisz poważnie?
Domki to tak.
Gościu się chyba pomylił, teraz się kapnął, w którą stronę chce jechać.
Come on and groove along. I said, baby, I know you're on a roll. Sweet honey, let's take it real slow.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Dawid z kanału Danvield na Filipinach. Jestem w Bacolod. Mamy fajną pogodę. Są ziomale. Impreza się zaczyna. Welcome to my video blog. No i słuchajcie, dzisiaj z racji, że mam fajną pogodę, żonka oczywiście idzie biegać, a ja spotykam się z Józkiem, także dzisiaj pogadamy sobie o Bacolod. Wziąłem ze sobą drona, więc myślę, że możemy coś ciekawego nakręcić, także zapraszam na odcinek.
A few minutes later.
Jest ciepło, nie jest za specjalnie gorąco, w jedno miejsce muszę się przemieścić, także skorzystam z jeepneya. Zobaczymy, jak te jeepneye tutaj funkcjonują. Myślę, że będzie podobnie jak w Cebu, także prawdopodobnie skoczymy sobie jeden przystanek gdzieś pod Chicken Inasal. Tam sobie coś zjem, no i później spotkam się z Józkiem. Jednak zdecydowałem się na taksi, bo dwa jeepneye po kolei były pełne, także podjadę sobie kawałek. To trzeba sobie jakoś radzić. Nie widzę, żeby tutaj było habal habal, pewnie jest zabronione w Bacolod. O, jedziemy skrzyżowanie. O, dosłownie kawałeczek, ale nie chce mi się iść, także przyspieszymy trochę. Bo też chcę przestrzegać czasu, to nie jest tak jak Filipińczycy, że mają czas na wszystko, nie? Chcę być punktualny. No, załatwiłem Manokan Country. Jakbyście tak się zastanawiali, czy są duże motocykle na Filipinach, to są. Macie tutaj BMki. Także też jacyś chłopcy sobie przyjechali tutaj coś zjeść. W ogóle to takie, wiecie, w miarę sławne miejsce, jak Inasal albo Inato. Ale moim zdaniem znacznie smaczniejsze. Dobra, idę z buta. Mam już zasięg, mamy się spotkać w Ayala. Jeszcze wrócę do jednej informacji odnośnie Habal Habal. Tutaj jeszcze nie ma, bo firma Angkas jeszcze się nie pojawiła, ale niebawem jak się Angkas pojawi, to na pewno się to zmieni. Także to nie jest tak, że jest zabronione, po prostu nie ma. No i tyle. Także tutaj się korzysta z jeepney, z taksówek.
I ogólnie jest to związane z tym, że miasto nie jest jakoś specjalnie zakorkowane, tak jak na przykład Cebu czy nawet Dumaguete. Tu jest troszeczkę luźniej. Wiadomo, w godzinach szczytu jest trochę bardziej przypchane, ale ogólnie nie ma tragedii. Wszędzie jakieś roboty, wykopy. No, jak widzicie, przestrzeń chodnika mała, więc idę sobie drogą. Troszeczkę słońce pali, więc z butelką za pan brat, jak to mówią. <laughs> No, w każdym razie na pierwszy rzut oka Bacolod bardzo przyjemny. Tak jak gdzieś tam nie darzę sympatią Cebu City. Oczywiście no, to nie jest tak, żebym wybrzydzał czy coś. Zdarza mi się tam być, ale gdybym miał wybór, to zdecydowanie bardziej Bacolod na plus niż Cebu City, ale tak jak już mówiłem, tutaj od początku wszystko było budowane, a nie rozbudowane, dlatego jest, wiecie, większa przestrzeń. No i ten rozwój też jakby no, jest niezakłócony, nie? Jeżeli byście mieli znacznie zwartą bardziej zabudowę, no to macie mniejsze pole do popisu, bo co będziecie ludzi wywalać, żeby drogi powiększać, poszerzać? Także to wszystko idzie, wiecie. Jak zaczynasz coś robić od początku, to możesz zrobić raz i lepiej. W innym standardzie. A w Cebu niestety wszystko, mam wrażenie, to jest tak robione, wiecie, naprawiane, poprawiane. O, tu robi, widzi gościu budę do trajtka. O, jeszcze kawałek i za rogiem mam Ayalę. Także kawałeczek zobaczyliście, a resztę myślę, że Józek już wam opowie osobiście. Jest i gościu we własnej osobie.
Cześć Dawid, cześć, witam.
No, cześć, cześć, cześć jeszcze raz. Ja myślę, że dzisiaj będzie taki odcinek troszeczkę nietypowy, bo dzisiaj nie będzie o Józku, <laughs> tak jak było to w odcinku Polacy na Filipinach.
No nie będzie. Tak, tak.
Dzisiaj będzie o Bacolod i ja myślę, że tutaj więcej informacji udzieli Józek, także za chwilę się...
Tak, tak. No, przejdziemy się po mieście, zobaczymy. Pokażę Ci troszkę może lepsze strony miasta, ok?
Jasne, jak najbardziej.
Yes.
Nie tylko mi, ale i widzom, bo to przede wszystkim o to chodzi.
Tak, tak. I zapraszamy Polaków do Bacolod, no.
<laughs> Tak, interesujące miejsce.
Jest. No, bardzo interesujące miejsce.
Zdążyłem się dzisiaj tutaj już spocić na piechotę, także co nieco zobaczyłem i ogólnie jestem na plus.
Mhm. Tak, tak.
Ale kierowcy jeżdżą tak samo jak wszędzie, cofają w również tak nieodpowiedzialny sposób, także trzeba się pilnować, trąbić i tyle.
No, to tak już na Filipinach jest, no. I trzeba też oczy mieć oczy szeroko otwarte.
Dokładnie. Dobra, przemieszczamy się i widzimy się za chwilę.
Okej.
Przemieszczamy się tutaj z Józkiem, jesteśmy niedaleko SM. I oczywiście unikamy takich miejsc, bo są korki.
Tak, tak.
A jutro są jeszcze tutaj biegi, ten tak zwany maraton.
Jest, zgadza się.
I kurczę, wiesz, jest kwestia tego typu, że jest wszędzie ludzi do bólu. O, widzicie maski, te maski to są na maskarę, nie?
Nie, są duże korki. Tak, są przygotowane już.
Ja tutaj właśnie ten... Byłeś na maskarze? Jak to tutaj wygląda?
Ja w tamtym roku byłem. A powiem ci, że było dość fajnie, ale kurde, troszkę za dużo ludzi dla mnie, za tłoczno.
Jest tłoczno. To jest tak samo jak ja w Cebu właśnie na Sinulogu.
<laughs> I za tłoczno jest. Tak. Ale ludzie mają naprawdę ubaw, nawet i prezydent Filipin przylatuje co roku na to.
Tak?
Tak.
O, super.
I wiecie, że jak przyjeżdża prezydent, przyleci, wyłączają sieć komórkową.
Mhm. Ale to tak samo w Cebu robią.
Nie będzie. Tą Cebu? Tak.
To samo, to samo.
Nie będzie może żadnego zasięgu przez 3-4 godziny.
A no widzisz.
Teraz jesteśmy w tym downtown Bacolod.
No, także tak to wygląda downtown.
Ja, na Starym Mieście.
Stare miasto. Powiedz mi, Józek, tak, dla kogoś takiego powiedzmy nowicjusza, czy Bacolod to jest takie typowo miasto zrobione pod turystów, trochę jak Dumaguete?
Mhm. Mhm. No raczej nie. Nie jest pod turystów.
Raczej nie.
To jest bardziej miasto dla, jak to powiedzieć, może dla lokalnych ludzi.
Lokalnych.
Tak, bardziej lokalnych.
Mi się to kojarzy tak z biznesem, rozwój, to jest duży rozwój.
Mało. Tak, żebyś wiedział. Bo tutaj żadnej turystyki nie ma. To wszyscy są normalnie lokalni ludzie, farmerzy, biznesmeni.
Mhm. Mhm, mhm. Powiedz mi, jest tutaj też takie parcie, kurczę, że nie wiem, otwierają się jakieś takie małe sklepiki, butiki, bo nie widzę tego tak, powiedzmy, jak w Dumaguete, że jest tego napchane tyle, to jest taki więcej światła, większy prześwit, więcej powietrza.
Aha. Tak, i szersze są ulice. Jak zauważyłeś, drogi są naprawdę.
Tak. Lepiej zorganizowane.
Drogi mi się podobają.
Mhm.
Jest trochę ciasno, ale w porównaniu z innymi miastami nie jest tak źle jeszcze.
Mhm.
I podoba mi się Bacolod, bo naprawdę wszystko, wszystko masz.
Wszystko jest pod ręką.
Wszystko jest pod ręką.
Szpitale, uniwersytety.
Tak, wszystko jest na dobrym poziomie.
Mhm.
Tak, szczególnie jak jesteś może, wiesz, wolnym kawalerem, może Bacolod jest taki sobie, ale takie sobie może.
Mhm. Taki sobie. Ale do życia rodzinnego lepiej.
Ale do życia rodzinnego masz dzieci, szkołę, szpitale, naprawdę. I na przykład Cebu troszkę może być za duża, ale Bacolod jest w sam raz. Nie za duże, nie za małe.
Tak, też to widzę właśnie, że nie jest takie właśnie napchane, zatłoczone.
Nie, nie. Tak. I naprawdę niczego tu nie brakuje, to mi się to odpowiada.
Mhm. A powiedz mi, jak tutaj, jeżeli chodzi o infrastrukturę, bo te drogi to jest jedno, ale dostęp do lotniska.
Mhm. O, jest bardzo dobrze. Droga jest jedna główna, konkretna dwupasmówka.
Mhm.
Tam nie ma za bardzo trafiku, żeby tam dojechać.
Ile minut tak trzeba liczyć z lotniska?
O, tutaj myślę, że około 25 minut.
Przylatujesz tu i co dalej? Około 25 minut.
Jest, 25 minut.
Mhm.
Powiedz mi, a jak tutaj wygląda, jeżeli chodzi o zwarcie zabudowy tego miasta? Poza, powiedzmy, obrzeżami miasta.
No tutaj Bacolod troszkę jest słynne z tego, że ludzie to są farmerzy trzciny cukrowej.
Mhm.
To tak bardziej wszystko poza miastem, troszkę farmerskie życie.
Farmerskie życie.
Ale miasto się rozbudowuje. Dużo jest nowego budownictwa dużego i poszerzają ulice. To miasto idzie w dobrym kierunku.
A porty, rybołówstwo?
O, no za bardzo tym się nie orientuję.
Nie orientujesz się. A powiedz mi, jak połączenie tutaj, jeżeli chodzi na przykład o inne wyspy, tak jak Panay na przykład.
Nie, nie orientuję się. O tak, to mają prawie co 2 godziny mają statki płynące do Iloilo.
Czyli przyzwoicie.
No, przyzwoicie, naprawdę prawie co 2 godziny mają jakiś statek. Mają dwie firmy statkowe, to nie ma problemu z tym dopłynięciem.
Byłeś? Orientujesz się, jaka cena?
Byłem wcześniej, byłem <laughs> kilka lat temu. Teraz nie pamiętam ile, jaka cena jest, ale to nie są wysokie koszty.
Nie są wysokie koszty.
Chyba że będziesz brał samochód ze sobą.
A, no to oczywiście.
No to jak będziesz samochód ze sobą brał, to prawdopodobnie koło ponad 2000 pesos, może 2,5, zależy.
Mhm, mhm. Jak tutaj z marketem, jeżeli chodzi o Bacolod?
O, z marketem, no też tego nie brakuje, pełno wszystkiego jest.
Zaopatrzenie w owoce, warzywa. Mhm, mhm.
Mają dwa duże markety i można wszystko sobie kupić.
Jak bezpieczeństwo miasta, policja, cała reszta?
No, miasto jest w miarę, ci powiem, bezpieczne. No wieczorami nie wychodzę, po nocach nigdzie nie chodzę, ale powiem ci, że w dzień nigdy nic mi się nie stało, nawet nigdy nikt mnie nie zaczepił.
Bo i po co? <laughs> Mhm.
Wiesz, Bacolod, powiem ci, że ludzie tutaj są, nie wiem, jak to powiedzieć dokładnie, ale ludzie tu w Bacolod są bardziej wykształceni, powiedziałbym ci.
Mhm.
Naprawdę, bo tutaj pochodzi moja rodzina, moje żony, to opowiadają mi o Bacolod.
Mhm.
Naprawdę tutaj miasto są, ludzie są bardziej inteligentni, wykształceni i dobrze się ubierają.
I inne nastawienie mają.
I inne mają nastawienie. Tak.
Mhm. No to widać przede wszystkim tutaj po tym, jak wyglądają ulice, nie?
Nie jest, widać, widać, tak. Tak. I wiesz, co mi się bardzo podoba w Bacolod?
Co jest przy ulicach.
Jako foreigner dużo ludzi na ciebie nie zwraca uwagi.
Mhm. A właśnie, a właśnie.
Ja to lubię. Nie wiem, jak ktoś inny, ale nie chcę, no nie lubię, jak się na mnie, wiesz, Filipińczyki patrzą, gapią się, nie.
Gdzieś tam gapią. Mhm.
I customer service, obsługa klienta w Bacolod jest bardzo dobra.
Mhm.
Potrafią doradzić, powiedzą, co ci trzeba, nie wstydzą się, nie uciekają od ciebie.
To mi się bardzo podoba w Bacolod.
To jest na plus, to jest na plus.
Nie, to mi się podoba, tak.
Ja też zauważyłem, że nie ma tutaj za wielu ludzi, którzy gdzieś tam żebrzą o pieniądze, jakichś przypadkowych.
No, zdarzają się gdzieś tak po kątach, może dzieci troszkę, w jakichś gorszych rejonach, tak.
No. Tak. Ale nie jest to tak widoczne, powiem ci, jak w innych miastach.
Tak, nie jest tak widoczne, tak.
To faktycznie ten Bacolod jest czystsze i tyle.
Mhm.
Powiedz mi to, co tu właściwie tak robić, jeżeli miasto nie jest dla turysty, powiedzmy, ktoś by tu chciał zamieszkać, na co musiałby się nastawić, albo jakie miałby tu ewentualnie opcje?
Mhm.
Wynajem, praca online?
A to praca prawdopodobnie online. Musiałbyś pracować online, a jak nie, to otworzyć też coś własnego.
Znasz tu jeszcze jakichś Polaków, którzy tutaj mieszkają?
O, znam chyba, to jest Amerykanin, ma własny interes z solar panels.
O, fotowoltaika.
I bardzo mu to dobrze idzie na Filipinach. Tak,
No tak, bo tu jest słońca pod dostatkiem zawsze.
tak. I nawet mu to dobrze idzie, ale poznaję czasami tych foreignerów, ale przeważnie w Bacolod są troszkę starsi już, emerytowani.
Mhm.
Nie ma tak jak w Dumaguete,
Bo Dumaguete bardziej mi się z taką zabawą kojarzy, z imprezami, nie?
troszkę młodsi. Tak, no tutaj troszkę miasto jest poważniejsze, co nie, dla takich, no już trzeba mieć jakieś konkretne dochody, żeby tutaj mieszkać, to tylko prawdopodobnie emeryci sobie tak pozwalają na takie życie tutaj, co nie.
Mhm. No tak, bo tutaj miasto raczej nie jest tanie i też pewnie koszt ziemi, jakiegoś budynku czy apartamentu też.
Nie. Powiem ci na przykład, wynajem na przykład mieszkania, to tak kosztuje jednopokojowego albo studio, to 15 tysięcy na miesiąc.
Mhm. Na miesiąc.
To nie jest jeszcze tak źle.
To też nie, to też nie.
Nie, nie jest tak źle.
Mhm. No to tak w miarę przyzwoite warunki.
Nie jest tak źle. Tak.
Gdzie teraz jedziemy, powiedz mi?
Teraz jedziemy, pokażę ci nową dzielnicę u nas w Bacolod.
Bo zmienia się nam sceneria. Mhm.
Tam tymczasowo wynajmuję mieszkanie na 2 miesiące. To wam pokażę, by czasem Bacolod z ładniejszej strony też.
Mhm. O, widzę też tutaj jakieś meblarstwo.
Też mają. <laughs>
Robią różnego rodzaju rzeczy.
Tak, zgadza się.
No. Czasami Filipińczycy mają talent, bo jedne właśnie z tych łóżek, z jakichś tam szafek to są tak bardzo prosto zrobione, ale niektóre potrafią być naprawdę wyrzeźbione ładnie, że tam jest poświęcone kupę czasu i jeszcze to jest w przyzwoitych pieniądzach.
Mhm. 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 Tak.
W Polsce taki powiedzmy stół czy łóżko gdzieś tam wykonane z jakiegoś dębu czy z czegoś potrafi kosztować nawet kilka tysięcy złotych, nie?
Mhm. Tak.
Zobaczcie, się zakorkowało i nikt nie wie, gdzie jechać, w jakim kierunku.
No to jak? To a my.
Co tu teraz zrobić? Wycofać? Całe skrzyżowanie jest zapchane. Wyobrażacie to sobie?
Okej, to
Uważaj, taksówkarz. Jedziemy pod prąd?
jedziemy w Bacolod, tak, jedziemy pod prąd, no nie mamy.
<laughs> Tak się jeździ na Filipinach.
No nie ma wyjścia czasami, no.
No tak.
Okej, tutaj zapraszam Was w lepszą dzielnicę miasta. Nazywa się Mega World.
To jest wszystko wybudowane nowe. Ulica jest trzypasmowa.
Nawet byście nie powiedzieli, że to są Filipiny, nie? Fajnie zrobione, czyściutko.
Oczywiście, no popatrz to, no. Nie, wszystko jest jeszcze nowe.
Ale nie Las Vegas jeszcze. Nie kojarzy ci się to z Ameryką.
No daleko, no daleko, daleko jeszcze do Las Vegas.
<laughs> A no widzisz.
Ale na filipińskie warunki bardzo przyjemnie tutaj jest. Wieczorami strasznie dużo tu ludzi chodzi, mają street food. My pokażę Ci, wiem, że to nie jest interesujące, bo to jest tylko McDonald's, ale to jest największy McDonald's wybudowany na Filipinach.
Zobaczcie sobie tutaj, co tu się dzieje.
Ten.
O no widzicie.
<laughs> To jest największy.
Jak ktoś jest fanem McDonalda, to proszę bardzo, pokazujemy wam wszystko.
O, zapraszamy, ja. Jest.
Nie ma ściemy.
A tutaj się nazywa Mega World, the Upper East.
No, the Upper East.
Yeah. Bardzo fajne miejsce. Teraz pokażę Wam, gdzie tu można nawet wynająć sobie mieszkanie, o Airbnb.
I widzicie, tutaj wszędzie się zawraca.
O, tutaj
O, zobaczcie, apartament.
można zobaczyć te budynki tutaj. Tak.
No, ja sobie tutaj kawałek dalej stałem, tak jest ten samochód na awaryjnych. Także te miejsce właśnie kojarzę z tego powodu.
No.
No tu są fajne widoki też.
No, bardzo ładnie tutaj jest.
No, z wysoka gdzieś coś.
Tutaj jest szybciutko Ci pokażę.
I tutaj mówisz cenowo, przypomnij, jak to jeszcze raz wygląda?
Na przykład za wynajmowanie mieszkania, na przykład studio, to ludzie tutaj w tym miejscu płacą około chyba 20 tysięcy pesos.
Mhm. 20 tysięcy pesos.
Ja wynajmuję jednopokojowe mieszkanie, bo mam dwójkę dzieci, to potrzebuję więcej miejsca.
Mhm. Wiadomo.
Tutaj to płacę 25 na miesiąc.
Mhm. Ale to 25 ja płaciłem za taki apartament, dwa pokoje z balkonem w Agan-An, w pobliżu lotniska w Sibulanie.
Nie. Tak.
Więc ja myślę, że to nie jest wcale jakaś wygórowana cena, powiem ci.
Nie, wcale nie.
To nawet patrząc na ten standard, na to, co tutaj jest zrobione, to są takie pieniądze, powiem ci szczerze, no w Polsce możecie, nie wiem, nie dostać, kurczę, takiego standardu, jak tutaj dostajecie, nie?
I to jest jedno z... Tak. Tak.
No.
Wiesz, warunki są bardzo dobre i wszystko się rozbudowuje tam. Są następne budynki. To Bacolod idzie w dobrym kierunku.
No widać, że wiesz, jest zapotrzebowanie, cieszy się to, ma dobrą renomę.
Tak.
Zrobili jakieś jeden, dwa budynki i mają klientów, to rozbudowują.
I powiem Ci, że w porównaniu, nie, moim zdaniem, w porównaniu do innych miast, na przykład Negros, tak jak San Carlos, tam gdzie ja mieszkałem też tam, miasto jest ładne wszystko, ale tak wygląda, by stanęło w miejscu, w czasie.
Mhm. Tak. Tak, one się nie rozwijają, to większość miast na to choruje.
Ale wiesz czemu? Przez rządy tam.
Tak, ludzie, zauważyłem, idą, dorwą się do koryta i nie zmieniają nic, obiecują.
Nie. W Bacolod, tak, ale w Bacolod duże firmy, duże, duże construction company naprawdę inwestują tu w Bacolod.
<laughs>
Budują.
Wiesz, Bacolod będzie największym, wiesz, naprawdę dużym miastem kiedyś i konkretnym.
No bardzo, bardzo się prężnie rozwija, widzę. Tak, ja myślę, że ma nawet, może mieć predyspozycję do tego, żeby kiedyś być ważniejszym miastem niż Cebu.
Tak. Mhm.
Mimo że Cebu jest rozbudowane, jeżeli chodzi o port, o całą resztę.
No może nie, ale myślę, że naprawdę będzie miało dużo do zaoferowania Bacolod.
Mhm.
Naprawdę. Jak mówiłem wcześniej, niczego nie brakuje w Bacolod.
Mhm.
Naprawdę. Szczególnie jak chcesz mieszkać z rodziną. Cebu jest fajne, bo mają ładne plaże.
Tak.
Ale Cebu są duże korki.
To jest na plus.
Są bardzo duże korki.
Ja już dzisiaj mówiłem właśnie moim widzom, że tak, jest takie zapocone w ogóle ten zapach, to wszystko się tak trzyma.
Troszkę zatłoczone miasto. Troszkę. Tak.
Tu jest, kurczę, większy przewiew.
Ale tylko tyle w Cebu mają fajnie, że mają no ładne plaże. No tu niestety w Bacolod musisz od miasta wyjechać przynajmniej z 2-3 godzinki.
Mhm. Stanęliśmy sobie tutaj przy Kameli. To jest Airbnb, czyli takie można powiedzieć <laughs> mikroapartamenty na wynajem.
Też, ale bardzo fajne mieszkania, można to naprawdę wynająć na Airbnb.
Mhm.
Byś tymczasowo przyjechał. Mój znajomy tu się zatrzymał.
Mhm.
Bardzo sobie chwalił.
Zobaczcie, jakie rądko małe z przodu.
Nie, to małe rądko tam. A tutaj jest wjazd, tu możesz nagrać.
Mhm.
Naprawdę polecam miejsce też.
No.
Kamela.
I jest, widzę, strażnik.
Manoj. Też. Mhm.
No. Także są takie miejsca.
I obok tutaj już masz supermarket.
Mhm. Tylko co ta Kamela, no to generalnie to jest tak zwana filipińska ciasnota, nie?
Mhm.
Tam nie będzie jakiegoś takiego metrażu, który byłby zadowalający dla Europejczyka. Po prostu jest gdzie mieszkać, kawalerka.
Tak. Tak, taka kawalerka, tak.
No.
Ale jak ktoś tymczasowo, jedna osoba, czy tam dwójka, to nie ma problemu.
Mhm. Mhm. No i jedziemy teraz dalej w kierunku lotniska.
No i tak. Jeszcze, tak.
Także tutaj troszeczkę już wjeżdżamy. Widzicie, nowe budynki powstają.
Nowe budynki budują się.
Tu nara. <laughs>
Nowe. Tutaj nowe też.
Mhm.
Shopping.
Mhm.
Widzisz, jak Bacolod?
All American. Faktycznie All American byłeś tam?
Nie, spróbowałem.
Nie?
Nawet nie było dokładnie nic takiego. Tutaj się buduje.
Kurde Józek, może ty powinieneś otworzyć All Polish. Polonia.
<laughs> Polonia.
Jak prezes Machaj. <laughs>
Polonia. A tutaj nowe budownictwo też się buduje.
No.
Naprawdę mają dużo projektów tutaj w Bacolod.
No ale tutaj mają miejsce, bo powiem ci, ja zauważyłem, że Bacolod jest tak jakby, kurczę, tak jak zamek, nie?
Tak, ale...
Brakuje tylko fosy i poza nią są pola, nie ma nic, więc oni tu mają pole do popisu, do rozbudowy, bo nie muszą nikogo wyrzucać, wiesz, przenosić.
No tak. No ale tak jak mówiliśmy, wszystko musi iść poza miastem. Co nie poza brzeże, bo to już w centrum to już nie ma miejsca.
Tak, tak. Mhm.
I powiem Ci, że jak mają brownout w Bacolod, to jest super, bo tylko na przykład na 2 godzinki. Naprawdę ten power wraca. Ok, teraz tą trasą będziemy jechać na lotnisko. Przejedziemy się troszkę. Popatrz, jaka droga jest. Taka jak w Polsce. Co nie?
Dziurawa.
Nie, no popatrz, no fajniutko się jedzie, co nie?
<laughs> Nie no, śmieję się. Nie no, oczywiście, jak na warunki filipińskie to tu jest, kurczę, wiesz, niebo a ziemia, nie?
Tak.
No, tą trasę też kojarzę, bo w tym kierunku jechaliśmy, oglądając The Ruins.
No. Tak. Tak. Nie wiem, jak zauważyłeś, popatrz, ile jest trucków z sugarcane.
No.
Na każdym kroku.
Tak.
Całe obrzeża Bacolod, ludzie są farmerami i mają, wiesz.
No z tego jest dobry pieniądz, nie? Masz ileś hektarów i one na siebie zarabiają. Tu też jakaś konstrukcja.
Rozmawiałem kiedyś z gościem, który naprawdę zajmował się dużymi hektarami pola dla jednego bogacza. To mówił, że na Filipinach próbowali różnych biznesów, co nie? Różne, na temat jedzenia, kurczaków, inne produkty żywnościowe. Ale sugarcane, trzcina cukrowa, zawsze płaci za wszystko. Nigdy nie zbankrutowała.
No, zgadza się.
Ile już lat jest na Filipinach, nigdy nie zbankrutowała.
No słuchaj, życie tu jest słodkie, cukier jest do wszystkiego dodawany, nie?
Tak.
Przejechaliśmy się trochę dalej, bo jedziemy w kierunku lotniska.
Tak,
I tu jest Forbes Hill.
też mają bardzo...
Co mi możesz o tym miejscu powiedzieć?
Są bardzo nowe domy w dobrych dzielnicach.
Fontanna jak u Carringtona.
Tak. Dobre, fajne, ciekawe miejsca do życia, do mieszkania. Wszystko nowe.
Jak to cenowo tutaj wygląda?
Cenowo ja bym powiedział z 15 milionów do 20 milionów pesos.
Mówisz poważnie?
Domki to tak.
Za zakup, a jak powierzchniowo?
A ja mówię ogólnie za dom.
Za dom.
Za dom, tyle by cię tutaj kosztował. Z 15 do 20 milionów.
Ale to już jest dom wybudowany, czy ty musisz wybudować?
Tak, wybudowany, od razu do wprowadzenia się. No, dom sobie wybudujesz sobie na własną rękę, co nie?
I jak duży to jest dom?
A przeważnie mają czteropokojowe domy.
A metraż? Pi razy drzwi?
Metraż może...
100 metrów więcej?
No więcej, więcej. Ja bym powiedział, że może ze 180, 150.
Więcej. Czyli może być faktycznie wart tych pieniędzy.
I, tak.
I to jest takie prywatne osiedle ze strażnikiem, ogrodzone.
Prywatny. Clubhouse.
No.
No.
No ale.
Fajne są, ale ja powiem Ci tak osobiście, jak patrzę na te ceny, jak chcą 8-10 milionów za dom i widzę, w jakim to jest standardzie wybudowane, jaka to jest jakość w ogóle budownictwa, to to jest cena 2 albo razy 3 to, co w Polsce, nie?
Mhm. Tak.
Ja się nieraz zastanawiam w takim kraju jak Filipiny, jak ludzie znajdują, kurczę, pieniądze, tyle pieniędzy, żeby to kupić, nie? Faktycznie muszą chyba zarabiać, właśnie posiadać jakieś pola czy coś i to chyba znacznie łatwiej idzie.
Tak, ale byłbyś zaskoczony, że naprawdę ludzie w Bacolod mają w miarę pieniądze, ci powiem.
Nie no, mają, słuchaj, to widać.
Ale i dużo, i powiem ci tak jak, bo dużo Bacolod ludzi jest wykształconych i dużo ludzi pracuje za granicą też.
Mhm. Mhm.
A potem, wiesz, inwestują back. Co nie, kupują coś tutaj, wracają do domów.
A no tak. Mhm.
Dużo Filipińczyków pracuje w Dubaju,
A.
też w Stanach.
No i przywożą pieniądze i tutaj się jakoś próbują realizować, otwierać biznesy.
Tak, tak.
No już jesteśmy w Silay, bo tak jak zapewne wiecie lub nie, lotnisko znajduje się poza Bacolod. No i z Silay to tak trzeba gdzieś 20 minut, tak jak mówił Józek, właśnie liczyć, żeby dojechać.
Tak, 20, 25 minut.
No ale to tu już jest fajnie, fajnie zorganizowane.
Tak. Tutaj możesz nagrać.
No widzicie, New Bacolod Silay Airport.
Lotnisko jest dość duże.
No.
Jest okej. Okay. To mi się czasami podoba, jak jesteś foreigner. Dużo się ciebie nie pytają.
No nie, otwiera okno, dobra, jedź pan.
Tylko przejeżdżaj. <laughs> Nie jedź pan.
Bo jeszcze może byś zadał ty jakieś pytania <laughs> i wyszłoby, że oni za bardzo nie umieją odpowiedzieć, nie?
No. Ale ludzie są przyjaźni tutaj.
To jest to, co mówiłeś właśnie, że tutaj raczej się tak nie wstydzą, nie?
Tak. No, nie wstydzą się, tak.
Gdzieś tak w Dumaguete ja też zauważyłem, jak gdzieś jadę szczególnie skuterem, a jestem ubrany tak na Filipa i ktoś tam do mnie chuj i kał, wiesz, zaczyna gadkę, a patrzy, o, foreigner, nie, już o, no, no.
Nie. Lotnisko jest dość duże, dość dobre ma połączenia wszędzie na Filipinach.
No.
Nie.
No małe jest lotnisko, to nie jest tak lotnisko, kurczę, wiecie, jak Mactan czy nie daj Boże Manila ze swoimi terminalami, nie?
Ale na Bacolod jest nawet. Nie. O, tak. Tak. Mhm, zgadza się.
No. Nie, widzę, jest fajnie zorganizowany zjazd, wyjazd.
Jest objazd, jest.
Tak. No w Dumaguete to mamy takie mikrolotnisko, to tam jest
No ja, jest mniejsze, co widziałem na kamerze.
dosłownie dwa gate'y i <laughs> no. Dobrze, tak wygląda lotnisko. Słuchajcie, ja myślę, że tego objazdu wystarczy.
Okej. Nie.
Także myślę, że dziękujemy Józkowi za to, że nas tutaj oprowadził. Pokazał nam, jak tutaj wygląda Bacolod i okolica.
Przynajmniej troszkę wam pokazałem, żebyście troszkę mieli Pojęcia, jak wygląda Bacolod.
Tak jest. No i myślę, że niebawem jeszcze się z Józkiem zobaczymy.
Nie.
Jeszcze troszeczkę materiału jest do nagrania.
I naprawdę polecam wszystkim Polakom. Jak ktoś by chciał zainwestować na Filipinach, znaleźć swoje miejsce do mieszkania, Bacolod naprawdę jest dość ciekawym miastem do zamieszkania na stałe, a w szczególności jak jeszcze masz rodzinę. Naprawdę.
To już super.
Nie, to już super, nie.
Także dzięki.
Niczego tu nie brakuje. <laughs>
Jasne. Dzięki, pozdrawiamy, subskrybujcie i do następnego. Cześć!
Do zobaczenia, na razie.